Ja, NeRoX, co? A w tym odcinku sobie gramy w Blox Fruit. Niestety już na sam początek mnie ktoś zabił i za to bardzo przepraszam. Jeszcze aż taki dobry w to nie jestem. No może jestem, ale no, też niektórzy są lepsi ode mnie tutaj. Dlatego dzisiaj sobie pogramy w tą gierkę. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. A jeżeli się Wam spodoba, możecie zostawić łapkę w górę, suba dzwonkiem i napisać, czy Wam się podoba moje nowe intro. Bo oczywiście dodam intro do odcineczka, dodałem albo dodam. Więc możesz lub możecie mi napisać, czy się Wam podoba moje nowe intro. A my już zaczynamy grę. Otóż w tej grze chodzi o to, żeby chodzić po różnych wyspach, wbijać levele. Od konkretnego levela są różne wyspy. Tutaj chyba nie jest pokazana mapka wysp, chociaż nie, tutaj nie jest pokazana mapka wysp, ale jak dotarę do tej mapki, to wam powiem. Teraz zrobię krótkie cięcie na chwilę. Dobra, jak widzicie, już jestem na wyspie, na której powinien... O, tutaj jest, pominąłem go. Tutaj są od różnych levelów wyspy i to nie wszystko, jeszcze są na innych wyspach, tylko zanim tam na te wyspy dotrę, to mi minie godzina, a u was to będzie chwilka. Ale pokażę wam, to jest początkowa wyspa dla ludzi takich, co mają na razie level pierwszy albo zerowy. Ja oczywiście pokonam na hita typka. Tym chyba jeszcze nie, bo to niedawno zdobyłem ten miecz. Ale oczywiście na komputerze, bo trudno jest na telefonie. Na komputerze jest o 1 000 000% łatwiej. Czekajcie, bo ja miałem laga, dlatego nie wiem, czy na hita zabiłem. On mnie w ogóle bije? No ja go biję w ogóle? Jejku. No właśnie, laga mamy. Kuźwa, jaki mały internet. Zaraz za to słowo. Ale tak, to klikam, odklikuję. O Boże święty, co się odwaliło. <laughs> Dobra. Do mojego tego kraju nie dołączycie, ponieważ ja bym musiał was zaprosić, ale żebym was zaprosił, musicie być ze mną na serwerze. Dlatego Na razie nie dodaję, ponieważ nie mam donate'ów. Chyba że znajdę kogoś, kto te donate'y umie zrobić i zrobi mi te donate'y, no to wtedy będę dodawał od 2 złotych, znaczy od złotówki. Od złotówki będę dodawał do znajomych. A inne rzeczy później porobię na Discordzie moim. W opisie nie będziecie mieli Discorda na razie. Później będziecie mieli Discorda w opisie, ale teraz jeszcze jest za wcześnie, bo nic tam na tym Discordzie nie mam jeszcze. Będę musiał boty pododawać, może koleżanka mi pododaje kody. Boty, nie kody, Jezu. Jak coś, to jest odcinek na zapas. Nie wiem, kiedy wleci, ale jest odcineczek o 13 tego samego dnia, co wyszedł odcinek, kiedy grałem w Anime Fighting Simulator. Jest ten sam odcinek. Dlatego, znaczy, jak nie ten sam, tylko w tym samym dniu jest ten odcinek. A jak nie widziałeś, to polecam zobaczyć. Chociaż nie wiem, czy fajnie wyszedł, bo tam praktycznie nic nie robiliśmy. Oprócz tego, że zabijałem innych ludzi, kampiłem przed nimi, ich zabijałem i na bossa poszłem i zginąłem od razu. A zginąłem to dlatego, że na telefonie nie grałem tyle dni, że nie wiecie, ile to jest. Chyba z 5 miesięcy nie grałem na telefonie w tamtą grę. Czy nie 5 miesięcy. Na komputerze tylko grałem w tamtą grę, dlatego na telefonie zawsze pokonywałem na telefonie tego. Czekajcie, bo nie wziąłem misji. Bo tutaj już jest na bardziej moim poziomie. Chociaż nadal nie na takim moim moim. Na razie na takim słabszym poziomie, o 100 leveli niższym lub 50 lub coś tam. Boże święty, do wody wpadłem. Ale i tak są mocne te bossy. O Jezus Maria. Na przykład patrzcie, ile mi ta typiara zadaje. Już mi zjechała tysiaka praktycznie. Boże, zostaw mnie. No właśnie, tak jest to z tymi botami. Zaatakowano, zaatakowano, zaatakowano. Już mam na fulla to. O nie, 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 proszę mnie nie zabijać, tutaj nie ma spawn pointa. Jezujku, zostaw mnie, no kuźwa, no. Dobra, zabiła mnie.
Och, sorry za to granie, ale ja na telefonie nie gram bardzo, bardzo, bardzo długo w tą grę. Dlatego przepraszam za to. Przepraszam, przepraszam, ale ja nie umiem w tą grę grać już na telefonie, umiem tylko na kompie. A gier nie będę zmieniał, ponieważ na live'ach mi się przekręcał ekran, a ja nawet o tym nie wiedziałem, dopiero zobaczyłem, jak skończyłem live'y. Patrzyłem sobie, co ja tam na live'ach miałem i się okazało, że miałem ekran przewrócony normalnie na telefon, tak jak telefon trzymasz pionowo. A jakbyście chcieli zagrać tą mapkę, to ja jestem na środku w Middletown i pokażę wam jeden sekret tutaj. Użyję sobie mojego teleportu. Patrzcie, wejdziecie w taki domek żółty za Pałacem Kultury, chociaż nie wiem, czy to jest pałac, za takim wielkim domkiem i tutaj jest taki, no taki, nie wiem, jak to powiedzieć, taki kolor skóry ma. No i tutaj są dwaj ludkowie, nadal nie ogarniam, co oni robią. Ten coś takiego gada, patrzcie. Tak, tak. I patrzcie, ja wybieram stage ostatni, żeby sobie... To jest ten stage tego czarnego, tego. Wybieram piąty. Visual stage changed. Boże, czekajcie. Bo znowu mi kliknęło. Bo na telefonie to tak jest. I patrzcie, odkliknę, kliknę i jest tak samo. Dlatego nie wiem, o co się tutaj dzieje. To jest stage dopiero drugi albo trzeci. Dlatego nie wiem, o co w tym typku chodzi. A drugi mówi: hey guys, guy. Ja odpowiadam hi i ty of you, on mówi, a ja mówię k i on też k. Dlatego nie wiem, o co mu chodzi, ale w kolejnym odcinku napiszcie mi w komentarzu może swoje mapki Piggy mi napiszcie, albo napiszcie mi jakąś grę, jaką mam zagrać. A, to słaby Ice Fruit jest. Ice Fruit jest słabiutki bardzo. Sorry, że tak mówię, ale naprawdę jest słaby. Poza tym, że nie może latać, to może tylko chodzić po wodzie, zamrażając wodę i po niej sobie może chodzić.
Ja mam lighta. Miałem magmę za 800 tysięcy. Pokażę wam. Oto miałem magma. Magma, widzicie magmę? Ale sobie kupiłem lighta, bo light jest o wiele, wiele lepszy, ponieważ szybciej się możesz przemieszczać i ma lepsze ataki. Quake'a jeszcze nie wiem, bo nigdy go nie miałem. Tego też. Stringa. Ja sobie teraz chciałem pozbierać na Feniksa albo Pawa. Bo koledzy to mieli tak kozacko strzelali. A teraz to w sumie nie wiem, za ile jestem, za 20k, za 10. Znaczy nie, za 10 to na pewno nie. Około 20k kosztuje teraz. Za moją głowę XD. Albo 17. Kuźwa. On nawet 20 levelu nie ma, dobra. Czekaj, czekaj, co? A, dobra. Ktoś zabił tamtego bossa, co ten. Ja mu nie piszę, jaki level. Chociaż nie wiem, czy chce mi się z nim walczyć. I tak pewnie przegram, bo na telefonie to kompletnie nie umiem. Dobra. Ech, tak naprawdę to w tym odcinku tylko pogadałem z wami. Grając w grę. Tak naprawdę, bo to już 10 minut mija. Ale dobra, jeszcze wam coś powiem. Będę robił maksymalnie 2 odcinki dziennie, ale to jest drugi, czyli już więcej dzisiaj w tym dniu nie będzie odcineczków nagrywanych. Odcineczek będzie dopiero jutro, około 8 albo od 8 do 14 będzie pierwszy odcineczek, a drugim około może będzie kolejnego dnia. Dlatego i odcineczki będą miały maksymalnie do 15 minut, bo dłużej nie będę robił, wiecie? Dobra, więc żegnam się z wami, trzymajcie się i do następnego.